Wszyscy mówią dziś o A I, ale niewielu pokazuje, jak dzięki niemu można naprawdę zaoszczędzić czas i zdobyć więcej danych wspierających Twoje decyzje. Tworzenie angażujących kursów potrafi zająć całe tygodnie. Ręczna analiza setek ankiet bywa frustrująca i czasochłonna, a rozmowy o zwrocie z inwestycji z zarządem często kończą się bez konkluzji. Dlatego dziś pokażę Wam nowe narzędzia A I od Google i ich zastosowanie w tych właśnie kontekstach. Cześć, tu Marysia. W tym filmie przyjrzymy się dogłębnie nowym narzędziom Google, które fundamentalnie zmieniają zasady gry. Po pierwsze, zobaczycie, jak A I Gemini w dokumentach i arkuszach Google zmienia się w osobistego analityka danych. Po drugie, pokażę Wam, jak NotebookLM zamienia stare, zakurzone podręczniki i P D F-y i transkrypcje w interaktywne kursy, fiszki, testy jednym kliknięciem. A na koniec powiem Wam, dlaczego funkcje A I w Google Classroom są najważniejszym strategicznym sygnałem dla całej branży na najbliższe lata. Zacznijmy od narzędzia numer jeden. Google Gemini zintegrowany z pakietem Google Workspace. Każdy menadżer wie, ile czasu zajmuje stworzenie planu nowego szkolenia. Struktura, scenariusze ćwiczeń to są godziny pracy. Pokażę Wam, jak skrócić ten proces do minut. Ok, zobaczcie, e, jestem teraz w pustym dokumencie Google Doc. Otwieram panel boczny Gemini, zaczynamy od zera. Poproszę Gemini o stworzenie struktury dla bardzo konkretnej grupy docelowej. Wpisuję tutaj prompt. Zachowuj się jak ekspert L and D. Stwórz szczegółowy konspekt czterogodzinnego szkolenia B dwa B dla menadżerów średniego szczebla o tytule, e, Zarządzanie kryzysowe w zespole projektowym. Uwzględnij cele szkoleniowe, trzy moduły tematyczne, dwa ćwiczenia warsztatowe, przykład wdrożenia oraz pytania do dyskusji. W kilka sekund otrzymujemy kompletny plan działania. Mamy cele, mamy moduły, mamy konkretne ćwiczenie. To nie jest gotowy produkt, ale jest to osiemdziesiąt procent pracy wykonane za nas. Ale pójdźmy o krok dalej. Załóżmy, że mamy już treść. Mam tu wklejony stary, suchy tekst, techniczny, opisujący nową procedurę w firmie. Pracownicy go nie czytają, no bo jest nudny. Zaznaczam ten tekst i proszę Gemini w panelu bocznym. Przepisz ten techniczny tekst na angażujący scenariusz trzyminutowego filmiku e-learningowego. Użyj prostego języka i dodaj przykłady z życia wzięte. Zamiast być tylko autorami, stajemy się redaktorami, strategami treści, drastycznie skracamy czas i obniżamy w ten sposób koszty produkcji kursu. Drugi obszar, dla mnie osobiście najważniejszy, to analiza danych i mierzenie zwrotu inwestycji ze szkoleń. Wszyscy zbieramy ankiety ewaluacyjne i co z nimi robimy? Lądują w folderze, bo analiza jakościowa setek odpowiedzi opisowych jest koszmarnie czasochłonna. Przenosimy się do Google Sheets. Mam tu typowe wyniki ankiety, mamy oceny liczbowe i co najważniejsze komentarze otwarte. Przeklikiwanie tego ręcznie zajęłoby godziny. Używamy panelu bocznego Gemini. Poproszę go o analizę i wpisuję. Przeanalizuj dane z kolumn A C, jakie są główne obszary, w których szkolenie nie domaga. Zrób analizę segmentu dla kolumny C, yy, komentarze i wskaż najczęściej powtarzające się pozytywne i negatywne uwagi Gemini w kilka sekund skanuje dane i daje nam gotowe wnioski. Zobaczcie, od razu widzę. Najczęstsza negatywna uwaga dotyczy zbyt wolnego tempa. Przykłady były nieadekwatne dla działu sprzedaży. To jest przejście od wskaźników próżności, które nam w sumie nic nie mówią, czyli na przykład średniej oceny cztery i pół na pięć, do wskaźników działania. Coś, co serio nam mówi o tym, co można zmienić, by polepszyć te wyniki. To są dane, z którymi możecie pójść do zarządu. Jest jeszcze trzeci przykład, gdy to może być przydatne. Zarządzanie komunikacją. Wszyscy toniemy w mailach. Długie wątki z zespołem, klientami i tak dalej. Mam tu długą, frustrującą wymianę maili z dostawcą platformy L M S. Zamiast czytać wszystko, klikam po prostu przycisk podsumuj ten wątek. Trzy sekundy wiem, o co chodziło w tej dyskusji, ale teraz muszę odpisać. Klikam odpisz i wywołuję Gemini. Bazując na wnioskach z tej dyskusji i moim ostatnim mailu, napisz profesjonalnego, ale stanowczego maila do dostawcy. Odrzuć ich propozycję kompromisu, podkreśl, że obie funkcje A i B muszą być dostarczone do końca kwartału zgodnie z umową, a ich opóźnienie naraża nas na kary umowne. Gemini generuje idealnie sformułowaną odpowiedź. Znów oszczędność czasu i podniesienie jakości komunikacji. Podsumowując, Gemini w Workspace to asystent do zadań operacyjnych. Przyspiesza tworzenie treści, automatyzuje analizę danych i usprawnia komunikację. Ale co, jeśli głównym problemem nie jest tworzenie nowych treści, ale fakt, że mamy pełno starych, wartościowych materiałów, z których nikt już nie korzysta? Tu przechodzimy do narzędzia numer dwa. NotebookLM to jest osobisty ekspert, który ożywia bazę wiedzy. Podczas gdy Gemini jest świetny w generowaniu nowych rzeczy, NotebookLM jest mistrzem pracy na istniejących już materiałach. I co kluczowe dla firm, działa tylko i wyłącznie na plikach, które sami wgracie. Nie ma ryzyka halucynacji czy wycieku danych. Pokażę Wam, jak to działa. Stworzyłam nowy notatnik, teraz muszę dodać źródła. Wgrywam trzy pliki. Stary, gęsty regulamin firmy, transkrypcję wykładu prawnika i raport branżowy o RODO. Bądźmy szczerzy, nikt nie chce tego czytać, ale my zmienimy je w interaktywny kurs. Gdy tylko pliki są wgrane, NotebookLM automatycznie generuje podsumowanie każdego z nich oraz sugeruje pytania. Ale prawdziwa magia zaczyna się teraz na dole ekranu. Pierwsza rzecz, interaktywne narzędzie e-learningowe. Mamy tu źródła, chcemy, żeby pracownicy przyswoili tę wiedzę. Zamiast kazać im czytać P D F-y, klikamy jeden przycisk. Zobaczcie, w dziesięć sekund mamy gotowy zestaw interaktywnych fiszek do nauki kluczowych definicji z regulaminu. Ale zrobimy coś jeszcze lepszego. Proszę bardzo, gotowy test wiedzy, który można wrzucić do systemu L M S lub wysłać pracownikom. To rozwiązuje problem niskiego zaangażowania. Zamieniliśmy pasywny tekst w aktywne doświadczenie. Kolejna funkcja, osobisty ekspert i analityk strategiczny. To jest funkcja dla kadry menedżerskiej. Mamy wgrane trzy gęste dokumenty, teraz mogę z nimi porozmawiać. Na podstawie wgranych raportów, jakie są trzy największe zmiany w przepisach RODO, które wpłyną na nasz dział marketingu w przyszłym roku? A I odpowiada, ale zobaczcie na to. Przy każdej odpowiedzi dostaję cytat. A I nie wymyśla. Pokazuje mi, skąd wzięło informacje. Dla menadżerów L and D i EdTech oznacza to wiarygodność i bezpieczeństwo. Można tego używać do analizy zgodności, compliance. Zadajemy inne pytanie. Wpisuję.
Nasz nowy pomysł na szkolenie zakłada zbieranie danych o postępach pracowników. Czy jest to zgodne z paragrafem osiem dwa wgranego regulaminu firmy? A I analizuje kontekst i daje nam odpowiedź opartą na faktach z dokumentów. I wreszcie ponowne wykorzystanie, odświeżenie treści w innych formatach. A co jeśli chcemy po prostu przekształcić te materiały? Na podstawie transkrypcji wkładu prawnika stwórz często zadawane pytania dla nowych pracowników. Mamy gotową listę często zadawanych pytań. Stwórz plan pięciominutowego wideo na YouTube na temat najważniejsze zmiany w przepisach, bazując na wszystkich trzech źródłach. Mamy plan. NotebookLM staje się centrum dowodzenia contentem, pozwala odzyskać wartość z setek dokumentów leżących na dyskach i zamieniać je w angażujące, nowoczesne formaty szkoleniowe. Podsumowując, jeśli Gemini jest silnikiem produktywności, NotebookLM jest rafinerią wiedzy. Oba te narzędzia są dostępne tu i teraz, ale jest jeszcze jeden element, trzeci obszar, to strategiczny sygnał, który trzeba zrozumieć, aby nie zostać w tyle. Mówię o integracji Gemini bezpośrednio w Google Classroom. Nie mogę Wam dzisiaj tego pokazać na żywo, ponieważ na razie jest to funkcja dostępna w ramach specjalnej płatnej licencji Gemini Education, skierowanej głównie do instytucji edukacyjnych takich jak szkoły czy uczelnie wyższe. Być może część z Was, zwłaszcza osoby zarządzające takimi placówkami, już ma okazję z tego korzystać. Jednak niezależnie od tego, czy macie dziś do tej funkcji bezpośredni dostęp, czy nie, kluczowe jest nie tyle poznanie technicznej strony tego narzędzia, ile zrozumienie, co jego istnienie oznacza dla całego rynku rozwoju i edukacji w firmach, korporacjach i szkołach. Google wdraża tam kilka fundamentalnych zmian, które wyznaczają kierunek dla całej branży. Po pierwsze, dają nauczycielom możliwość automatycznego generowania treści, całych planów lekcji, materiałów, quizów i pytań do dyskusji bezpośrednio w strukturze kursu. To już znamy z Gemini, ale tutaj jest to w pełni zintegrowane z systemem zarządzania klasą. Co więcej, sam uczeń dostaje inteligentnego tutora. Czytając materiały, może w każdej chwili porozmawiać z A I, który jest ekspertem w temacie lekcji. Może poprosić, wytłumacz mi ten koncept na przykładzie firmy produkcyjnej, albo przetestuj moją wiedzę z tego rozdziału. A teraz dochodzimy do funkcji, która moim zdaniem jest absolutnie najważniejsza dla L and D. A I jako asystent oceniania. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Nauczyciel tworzy zadanie otwarte, na przykład napisz analizę case study i wgrywa kryteria oceny. Rubrykę. Gdy studenci prześlą pracę, A I czyta je, porównuje z kryteriami i sugeruje ocenę oraz generuje spersonalizowany, merytoryczny feedback dla każdego studenta. Dlaczego to jest rewolucja w branży? Po pierwsze, rozwiązuje problem skalowalności szkoleń opartych na umiejętnościach. Do tej pory w korporacyjnym e-learningu królowały testy wielokrotnego wyboru. Dlaczego? Bo są tanie w ocenie. Nikt nie miał czasu ani zasobów, aby ręcznie sprawdzać pięćset analiz case study od pracowników. Teraz to się zmienia. A I Assisted Grading oznacza, że można wreszcie tworzyć masowo szkolenia, które oceniają realne umiejętności, pisanie analiz, strategie, rozwiązywanie problemów, nie tylko pamięć. Po drugie, inteligentny tutor staje się nowym rynkowym standardem. Platformy, które za dwa lata nie będą miały wbudowanego, kontekstowego tutora A I, będą postrzegane jako przestarzałe. Przeszliśmy dziś przez trzy poziomy rewolucji A I dzięki narzędziom Google. Po pierwsze, macie Gemini, silnik produktywności zintegrowany z dokumentami, arkuszami i Gmailem. Po drugie, macie NotebookLM, eksperta do spraw wiedzy, narzędzie, które ożywia stare pliki P D F i transkrypcje. I po trzecie, macie strategiczny sygnał z Google Classroom. Jasną informację, że rynek nieodwracalnie zmierza w kierunku hiperpersonalizacji, skalowalnego oceniania umiejętności praktycznych i inteligentnych tutorów. Jak widzicie, sztuczna inteligencja to nie jest coś, co zastąpi działy L and D. To jest narzędzie, które nareszcie daje Wam supermoce. Pozwala Wam wreszcie skupić się na tym, co naprawdę istotne, na strategicznym projektowaniu rozwoju ludzi, a nie na ręcznym przerzucaniu danych. To jest bardzo ciekawe, które z tych zastosowań, automatyzacja w Gemini, ożywienie treści w NotebookLM czy strategiczny sygnał z Google Classroom widzicie jako największą szansę dla organizacji. Jakie jest największe wyzwanie we wdrożeniu A I w Waszych zespołach? Napiszcie proszę w komentarzu, porozmawiajmy o tym. Jeśli ten film był dla Was wartościowy i chcecie więcej takich, zasubskrybujcie ten kanał. Może spodoba Wam się ten materiał, w którym pokazałam, jak w pięciu krokach stworzyć szkolenie, które pracownicy pokochają.